W piątek dziesiątego marca bieżącego roku w Stroniu Śląskim została podpisana umowa na realizację inwestycji w nowo odkrytych korytarzach Jaskini Niedźwiedziej w Kletnie, które ze względu na ich wielkość nazwano roboczo partiami Mastodonta. Ogromna inwestycja, która będzie kosztować prawie czterdzieści milionów złotych, pozwoli na udostępnienie tych części jaskini dla szerszego ruchu turystycznego. Do Kletna może przyjechać nawet sto tysięcy turystów więcej niż obecnie.
Marzenia się spełniają. Dzisiejszy dzień jest marzeniem, spełnieniem marzeń sprzed jedenastu lat, kiedy nastąpiło odkrycie nowych, piękniejszych partii Jaskini Niedźwiedziej. Spółka jest inwestorem z ramienia gminy Stronie Śląskie. Cieszymy się, że możemy realizować tą inwestycję, ale jednocześnie jest to dla nas ogromne wyzwanie, ponieważ jest to inwestycja największa w gminie, tak jak tu burmistrz wcześniej mówił, a dla nas jako spółki gminnej, niewielkiej, bardzo ogrom, ogromne wyzwanie.
Tak, tworzymy zespół, zespół fachowców. W naszym zespole jest Szymon Kostka między innymi, który odkrył jaskinię, jest sztygar prowadzący, także nasza praca to jest fizyczna praca, czyli wykonanie i mamy osoby, które nami pokierują. My skupiamy się na, w tej chwili na pierwszym roku, czyli na dostaniu się do jaskini. Trudne jest to, że nie znamy struktury skał, gruntu, czyli nie wiemy, co nas czeka jutro, musimy się przygotować na wszystkie ewentualności i to planowanie i zwizualizowanie sobie problemów, wymyślenie dzisiaj problemów, które mogą nas czekać i przygotowanie się na nie wcześniej, to jest chyba ta trudność.
K G H M Cuprum jest centrum badawczo-rozwojowym grupy K G H M, jednak nasze działania, pomimo że w większości obejmują działania na rzecz grupy kapitałowej, obejmują również działania zewnętrzne związane z różnego typu inwestycjami związanymi z konstrukcjami podziemnymi, z te-, z technologiami udostępniania różnych obiektów podziemnych. Między innymi wspieramy również kopalnię Wieliczkę, jak również jaskinię Niedźwiedzią, nie tylko te partie Mastodonta, ponieważ Cuprum miał już swój udział jeszcze w poprzedniej, powiedzmy, organizacji prawnej w udostępnianiu i opieką nad tymi pierwszymi partiami jaskini Niedźwiedziej jeszcze w latach siedemdziesiątych. Natomiast jeżeli chodzi o partię Mastodonta, K G H M Cuprum jest autorem koncepcji udostępnienia tych partii, jak również wspieraliśmy tutaj cały czas ten proces, jeżeli chodzi o przygotowanie dokumentacji środowiskowej i uzyskania wszelkich niezbędnych pozwoleń, aby ta inwestycja mogła zaistnieć. Bardzo się cieszę, że mieliśmy dzisiaj możliwość uczestniczyć w tej uroczystości podpisania tej umowy i z pewnością nasi eksperci z K G H M Cuprum będą wspierać, jeżeli będzie tylko takie zapotrzebowanie, cały proces inwestycyjny, żeby to odbyło się zgodnie z tymi wszystkimi wymaganiami środowiskowymi, o których dzisiaj tak dużo mówiliśmy.
czterdzieści milionów to duże wyzwanie dla budżetu Stronia Śląskiego. Jak to udźwigniecie?
Udźwigniemy, ponieważ jeżeli chodzi o źródła finansowania tej inwestycji, będą tutaj wypuszczone obligacje przychodowe, czyli jest to forma kredytowania, z, oczywiście z okresem karencji i później spłatą w okresie dwunastu lat. Mam taką nadzieję, że uda nam się pozyskać środki dodatkowe, nie tylko to będzie na budżecie gminy Stronie Śląskie, ale też środki zewnętrzne albo rządowe, albo jeżeli ruszą Unii Europejskiej, będziemy na pewno o to aplikować.
O ile wzrośnie ruch turystyczny tutaj w regionie?
Ruch wzrośnie, jeżeli inwestycja zostanie oddana do użytku, to szacujemy, że to będzie ponad sto tysięcy osób więcej, które przyjedzie do gminy Stronie Śląskie, których będziemy musieli też zagospodarować, bo sama jaskinia, jak wiemy, jest atrakcją, ale chcemy, żeby ci turyści zostali u nas tutaj na miejscu, żeby nocowali, żeby korzystali z posiłków i, i myślę, że te branże będą się dalej rozwijały, bo jest duży wzrost zainteresowania branżą turystyczną, branżą hotelarską, wynajem pokoi, budową restauracji i innych miejsc, branży usługowej też, więc mam nadzieję, że ten ruch wzmożony w kierunku Jaskini Niedźwiedziej spowoduje rozwój innych obszarów y, turystycznych.
Druga trasa turystyczna zwiększy nam ruch turystyczny w jaskini o około sto tysięcy rocznie, z tym, że będą tam ograniczenia ze względu na ochronę nietoperzy głównie. Tam część jaskini będziemy mogli użytkować tylko przez sześć miesięcy w roku. Partie Mastodonta zostały odkryte drugiego maja dwa tysiące dwunastego roku. Pamiętam, była to sobota, wieczorem około dwudziestej zadzwonił do mnie jeden z kolegów grotołazów, Darek, i łamanym głosem powiedział mi: słuchaj Artur, jest sala. Pytam się, jaka sala? No jest sala, chłopaki odkryli salę. Nie mogłem w to uwierzyć, zresztą on sam nie mógł uwierzyć w to, co mówi. Mówi, nie mogę mówić, zabiera mi głos, wpadnę do ciebie jutro ze zdjęciami, bo coś tam już może wyniosą. I faktycznie spotkaliśmy się następnego dnia, ponieważ wchodzili na kolejną akcję, żeby zbadać te części dokładniej. Mieli już jakieś pierwsze zdjęcia z tych nowo odkrytych partii. Nie mogliśmy uwierzyć w to, co widzimy. Te partie w ogóle nie, przy, nie przypominały jaskiń, które znamy z naszego kraju. Bardziej przypominały jaskinie francuskie, słoweńskie, włoskie, z południa Europy, gdzie szata naciekowa jest doskonale rozwinięta, gdzie przestrzenie są wielkie, a partie Mastodonta właśnie tym się charakteryzują, że są duże przestrzenie, niezwykle bogata szata naciekowa. No i dlatego to zdecydowało o tym, że chcemy tam robić tą drugą i będziemy tam robić tą drugą trasę.
Nam ta eksploracja w pewnym momencie nie szła, nie mieliśmy punktu zaczepienia, wszystko było takie nieewidentne. Postanowiliśmy, że zrobimy przerwę.
Na kartowanie ponowne jaskini. I w korytarzu kryształowym było takie dosyć ciekawe miejsce, mianowicie ten korytarz kryształowy ma dosyć dużą, dużą kubaturę i on się nagle kończy. I na końcu też widać ślady płynącej wody gdzieś z góry, więc kartując ten korytarz kryształowy postanowiliśmy dokładnie sprawdzić, co się tam wydarzyło ciekawego na jego końcu. I w stropie tego korytarza kryształowego było takie dosyć duże zawalisko. Więc tak najpierw myślimy sobie, no to dostrzelamy tym laserem przez to zawalisko na samą górę, ale z drugiej strony, jak się tam nie wejdzie, to nie wiadomo, co tam jest. I na całe szczęście zrobiliśmy to porządnie, czyli przez to zawalisko dostaliśmy się do stropu tego korytarza kryształowego, a później historia się zaczęła pisać na nowo.